No dobra.
Pierdolone uszy.
Ale ty zatkaj to, a nie pijesz. Co ty robisz? Językiem? Super.
Jak ty masz problem w nalewaniu piwa.
No jasne, To i tak będziesz piernić to.
Pracowało się w pizzerii.
No oczywiście, że tak.
Pizzerii bawiło się.
Weźmiesz bombę rączkę?
Jeszcze nie pij.
Już. Ustami mu wycieknie. Nie blokuj się, pij! Nie blokuj, nie nosem! Nie wyciekaj nosem!
On już nie może, nie?
Zaskoczyłem się.
Zaskoczyłem się.
Fajne uczucie.
Się zaskoczyć się?
Wow, <laughs> czyste zatoki.
Co?
Czyste zatoki.
To ja kiedyś miałem czyste zatoki, jak pół kieliszka wódki nosem zwróciłem.
Oh. Ale dezynfekacja.
Dezynfekcja.
No do...
Jesteś czysta! Świecisz, jesteś jak lampa.
Ej, kto wypije ze mną piwo? Tak,
Poczekaj, jak ja przyjdę, to z tobą.
Na pewno nie ja!
Nara.
A poczekaj, napiszę?
Ja mogę.
Nie możemy iść jutro
Film czy zdjęcie?
Nie, ty już nie możesz.
Dzień dobry.
No, jutro przy okazji.
Jutro przy okazji.
To dawaj, Danuś, tobie też zrobimy.
Nie chcę.
Danuś.
Chodź teraz, no, szybko, pach, pach i wracamy. Ale jesteś obleśny, Bartek.
Wiem.
To pedał. Gay. It's okay to be gay.
Dam, dam.
It's not okay to be gay.
Idziesz, Martin, no chodź.
Nie.
Chodź ze mną, bo
Ja mogę iść z tobą, bo ja chcę to zrobić zdjęcie mojemu cudownemu.
Na
wagon, nie kręć mnie.
Czemu nagrywasz?
Jebie was.
Nie żebyś był dziwny, nie? Tylko coś.
Tak,
Nie, to tak.
Szkoda, że ostatni namiot zlikwidowany.
Co ty na wagonie napisałeś?
No dlaczego w ogóle go z tego...
Co na wagonie napisałeś?
Gorzowscy fani Albanii.
Jesteś głupi, nie? Naprawdę, jesteś głupi.
Nie. To nie było głupie.
Karcia, karcia. Nie ten. Co masz teraz?